Jak wygrać w szachy czteroma ruchami? Zapraszam. Aby tak wygrać, y, potrzebujemy grać y, białymi, aczkolwiek czarnymi też się da to zrobić, mm, no ale jest rzadko wykonywalne. Teraz pokażę Wam te ruchy. Jeżeli chcecie wytłumaczenie, to zapraszam Was na kanał YouTube. Y, link będzie w opisie. Zaczynajmy. Pierwszy ruch to E cztery. Gracze zwykle Wam odpowiedzą ruchem przeciwnym. Wtedy wyjdziecie gońcem na pole C pięć, C, C cztery, przepraszam chyba. Tak, C cztery. To tutaj właśnie jest cały sęk, że właśnie to wszystko Wam się może popsuć. Powiedzmy, że czarni dają ruch koniem tutaj. My damy, przekierowywujemy w to miejsce, tak żeby bić tego pionka. Tutaj damy jakiś losowy ruch. Ostatni ruch. Szach i mat.